Czas Present Simple, a więc kochany czas, od którego zaczyna się cała nauka języka angielskiego. Dzisiaj nauczymy się tworzyć zdania twierdzące z użyciem czasownika be, a więc być, który w języku angielskim odmienia się na am, are, is. Zdanie rozpoczynamy od podmiotu, a więc tak zwanej osoby, jest ich 8. Mamy osobę I, you, he, she, it, we, you, they. W tłumaczeniu ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one. Musimy odpowiednio dodać odmienny czasownik być, żeby powiedzieć ja jestem, ty jesteś, on jest, ona jest, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni są. I am, ja jestem. You are, ty jesteś. He is, she is, it is. We are, you are, they are. Następnie dodajemy resztę zdania, na przykład jakiś przymiotnik i może to być happy. I am happy. You are happy. He is happy. She is happy. It is happy. We are happy. You are happy. They are happy. I tak oto tworzymy konstrukcję zdań z użyciem czasownika być w czasie present simple w zdaniach twierdzących przez wszystkie osoby. Zaobserwuj ten profil po więcej tego typu mini lekcji z języka angielskiego.